Oto najnowsza ozdoba w mojej kolekcji. Jest to kawałek skrzemieniałego drewna z Roztocza z Polski. Mm. Hmm. Mm, ta struktura powstała w dość ciekawy sposób. Mianowicie drewno ma tak jakby dwa okresy przyrostu. Jest przyrost letni i przyrost wiosenny. Przyrost wiosenny zawiera o wiele mniej ligniny, a więcej celulozy. Z kolei z przyrostem letnim jest na odwrót. Lignina jest o wiele trudniej rozkładana przez bakterie, dlatego te tutaj widać, jak bakterie na początek rozłożyły przyrosty właśnie te wiosenne, ale kiedy miały się zająć za przyrosty letnie, drewno zostało mm, przysypane. Miało to miejsce mniej więcej dwadzieścia milionów lat temu, czyli to by był miocen. Mm, a potem w czasie się mm, paru milionów lat, dwóch, trzech, coś tak mniej więcej, mm, cała materia organiczna została zastąpiona krzemionką. No. Znaczy, skamieniałe drewno nie jest jakieś strasznie rzadkie, owszem, ale z powodu tego, że ten proces biochemiczny tutaj był dość unikatowy, ten okaz jest dla mnie bardzo cenny. Waży to też niemało, bo ponad dwa kilo. Mm. Ogólnie bardzo fajna rzecz.